Ruszajcie. Ładna marynarka, dzięki. Masz moją taśmę? Nie. Diego. Diego. Rozdaj książki, a ja wyrzucę śmieci z ławki. Dobra, kto jeszcze nie ma? Prezent od dziewczyny niespodzianka. Odczepcie się. Twoje zeszyty były sfatygowane, więc je dopieściłam. Buziaki, agus, co za gest? No proszę, trafiła w twój gust. Zamknij się. Pokażesz nam? Zostawcie to. Ślicznie, dość. Puszczajcie, dawaj miśka. Cisza na miejsca. Ludzie, róbcie streszczenia, ale dyskretnie. Przyłóżcie się. Dzisiejszy temat, druga rewolucja przemysłowa i jej skutki. Zanotujcie. Jak wyglądam? co? Dawniej nie chciałaś nawet wyjść na kawę. Moje uczucie do Miguela jest tak silne, że czuję się jak inny człowiek. Kręci z tobą tylko ze względu na zespół. Ale okłamał swoją dziewczynę, więc mam szansę. A co z RBD? Powiesz im, co sądzi twój tata? Na razie nie. Zespół to moja najskuteczniejsza broń. Pozwoli mi zatrzymać go raz na zawsze. Dawno cię takiej nie widziałam. Straciłaś dla niego głowę. Kocham go i będę walczyła o tę miłość ze wszystkich sił. Możesz się śmiać. Chciałabym to zobaczyć. Czego się tak cieszą? Czy Gandia ich nie ukarał? Tato, przyjedź pilnie do szkoły. Dokuczają mi dwie dziewczyny, a dyrektor je broni. Wcale nie przesadzam. Porwały mnie. Dobra. Pospiesz się, bo nie zdążymy na WF Ja nie idę Czemu? Załatwiłem już sprawę z kartą ocen i usprawiedliwienia Wywalą cię z budy Nieważne Po co się zrywasz? Chcę zobaczyć Robertę Podoba ci się, czy robisz na złość braciszkowi? Jedno i drugie Javier. Co? Zadzwonili ze szkoły do twojego domu, że nie byłeś na chemii. Odebrała pokojówka. Nie co mówić? Tym razem ci się nie uda. Gadali z twoją matką, co? Nakryli cię.

Jak jeszcze raz położysz mi śmieci na biurku, dostaniesz w dziurkę. Siadaj. Jack, przez ciebie damy flamę. Czemu? Odwaliłeś lipę. O co chodzi? Cześć, dzieciaki. Wszystko w porządku? Tak Niech ten kolega to przeczyta Oczywiście mu pomożemy Myślisz, że przekonamy Gandinie? Trochę zaufania Wiemy, co robimy Świetnie Wielkie dzięki Nie ma za co Roberto? Co? Przyjechał Max Powiedzieć Celinie? Nie, bo spawczę sprawę Co robić? Chodźmy Powiedz Po drogę. Nie ciągnij mnie Piękne zeszyciki Nie zaczynaj To psychopatka Zwariowała Chce mnie kontrolować? Cierp, mówiłem ci, że tak będzie O nie Wiesz, co zrobię? Rzucę go Powiem jej, że to koniec Nie, tak I co jeszcze? Prawdę Wymieniaj dalej Po co? Kochanie Co słychać? Podobały ci się zeszyty. Musimy pogadać. Zostaw nas samych. Mój śliczny, spadaj. Tata powiedział, że mu się spodobałeś. Mamie też. Zrozum, że moje zeszyty. Tata pytał, czy masz prawo jazdy. A co? Chce ci podarować auto. Nie lubi, gdy jeżdża taksówkami. O co ja miałam Cię zapytać? Jakie marki samochodów lubisz? Cześć, Max. Witaj. To Roberta, nasza koleżanka. Dzwoniłam do Ciebie. Siemka. Klapni. Aj, Selina. Gdzie Celina? Nie przyszła, bo się wstydziła. Poprosiła, żebyśmy przekazały ci wiadomość. Mówiłaś, że ze mną pogada. Tak, ale się wstydzi. Co to za wiadomość? Umówi się z tobą, jak dasz jej zdjęcia Sol.